Siemano.
Yo.
Poczek, ja tydzień piłem.
Mazurski rejs, tak jest.
Gięta gotowa?
Groszek.
Bagno.
Cezary Żak.
Windy podajniki.
Trudne sprawy.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night.
Dzień trzeci, sekwencja odpalania trzecia. Raz, dwa, trzy. Kurwa, złoto samochód.
Dzień dobry się z Państwem, witamy w dniu trzecim, już ostatnim. Zawijamy się z Wiktorkiem do domu, chłopaki jeszcze zostają, chłopaki i Aga. Generalnie te dwa tikacze jeszcze zostają chwilę. No nas niestety wzywają obowiązki, także nie możemy tutaj długo siedzieć. Jest godzina około dziewiątej rano. No i co, mamy jedną atrakcję po drodze, zobaczycie, może być śmiesznie. No i jedziemy, no.
No i jedziemy. Sam sobie wymyśliłem plan. Najpierw jemy, potem tankujemy.
Nie ma tak zdrowe jedzonko, co?
Tak, patrzcie to. Jak widać, to jest jeden tost z bekonem. W końcu ja kogoś wyruchałem, a nie ktoś mnie.
Smakuwa. Prawie dwadzieścia pięć litrów, sto czterdzieści jeden zeta. To jazda, nie?
Łogień. Kawki się trzeba napić. Gorąco.
Zmieniliśmy się, jedziemy. Update z trasy, przystanek na Siku. Zostało nam jeszcze trzysta kilometrów. Na Orlenie tylko. W tym wypadku dokładnie tak.
Szczam.
Siema.
Mały ten konik. Ciekawe, czy można je macać. Znaczy, kurwa, głaskać.
Spróbuj. Ślera. Nie, szarp, kurwa.
To nie szybciej pan otworzy, bo się mechanizm rozjebie.
No to jedziemy.
No i jedziemy.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Znajdujemy się w gminie Unisław, w miejscowości Raciniewie, gdzie w dwa tysiące szóstym roku pewien wspaniały bohater polskiego internetu postanowił wykonać wyczyn, niemożliwy wyczyn do wykonania, przez co stał się legendą. Był to Paweł Jumper. Powiem wam, że no jest kurwa wysoko.
No jest kurwa wysoko.
Na filmie nie kłamali, jest naprawdę wysoko. Niestety nie powtórzymy tego historycznego momentu. Nie mamy po prostu roweru. No do Tico rower nie wejdzie. Jest podziw naprawdę tego miejsca. Podobno Paweł żyje, jest strażakiem, ma dzieci, żonę, trzyma się bardzo dobrze. Niestety więcej informacji w internecie o nim nie wyczytałem, więc resztę trzeba sobie dopowiedzieć. Miejsce trochę się zmieniło. O kurwa, ła, rzeczywiście.
O kurwa, rzeczywiście!
Miejsce się trochę zmieniło, jednak postęp poszedł troszkę do góry i wandale zniszczyli tutaj ściany. Prawdopodobnie z moich obliczeń, tylko to musielibyście spojrzeć na mnie, jak Paweł wyskakiwał tutaj, zapomniał się wybić. Po prostu zapomniał się wybić i jak wyskoczył, to upadł gdzieś w tym miejscu. W tym miejscu się wyjebał. Tu zaczęła go już boleć noga, bo było naprawdę wysoko. No metr pięćdziesiąt, rower nie zamortyzował do końca całego upadku. No i tyle mam do powiedzenia. Zaraz spróbujemy tu wjechać Tico i powtórzyć tą sytuację.
No jest kurwa wysoko.
Niestety nie mamy w Tico miary, ale mamy pasek, który z opisu ma dwa metry, więc sprawdzimy dokładnie tą wysokość. No jak na moje to nie kłamali, no.
<laughs> Z metr pięćdziesiąt.
Półtorej metra jak nic, może trochę mniej. Złożyłem go na pół, dwumetrowy pasek, powinien być metr. No i właśnie dotyka ziemi. Ewidentnie o jakieś czterdzieści centymetrów za dużo powiedzieli. Czyli jednak Paweł nie był aż takim kozakiem, jak myślałem. Zawsze w internecie jest dużo nieprawidłowych informacji, dużo fake newsów. Tylko u nas możecie dowiedzieć się, jaka jest prawda. Jak już i tak to miejsce nie wygląda tak, jak wyglądało kiedyś, zaznaczymy teren, że tu byliśmy. Pięknie. Aha! Kurwa! No jest wysoko. Może się to nie udać, ale spróbujemy. Chyba że przodem wjadę. Ty, możemy teraz pokazać Tico od spodu. Jak na moje to jest luksus.
Dawaj Maniek, to już się kameruje!
Czekaj, kurde, czekaj, kierownica jest krzywa.
Chuj z kierownicą!
Ała, kurwa, rzeczywiście! Ała, jak mnie wszystko boli!
Opuszczamy to historyczne miejsce i jedziemy do domu.
Tak, godzina czterdzieści.
I nam... O, i tutaj, mili państwo, jest ta rampa.
Ja pierdolę! Szyby nie działają.
Chciałem otworzyć szybę, żeby nagrać ujęcie, ale nie działa. Drodzy państwo, Wisła.
Drugi bezpiecznik.
Coś trzeba zrobić z tymi szybami. Powiedz dla widza jeszcze raz, co się stało.
Na tym wyjeździe drugi raz rozwaliłem szybę. W sensie nie działają. Prawdopodobnie znowu bezpiecznik się przepalił. Wymienimy go teraz na dwadzieścia pięć amper. Może będzie trochę lepszy.
Już jest gotowy, a wymieniamy na dwadzieścia pięć, bo dwudziestki nie mamy. <laughs> A tutaj poprzednie są. Już będziemy sławni i bogaci i w ogóle, to wystawimy te bezpieczniki na Wośpa <laughs> albo na jakąś inną aukcję.
To...
Szczęśliwy Wiktor.
Te...
Wiktor nam poszedł po czysiki, a ja tutaj bardzo proszę, naprawione i kolejny do kolekcji. Zostało nam do przejechania sto piętnaście kilometrów, a reszta ekipy jest jakieś trzy godziny za nami.
Działają szyby?
No, sprawdź.
Luksus, to masz w nagrodę.
Dziękuję. Kurwa, nie mieści się.
Chuj z tym. No i jedziemy.
Cały wyjazd ładujemy baterię od GoPro tą ładowarką. Ona ma popsute gniazdo U S B C. To lepsze jest to, że wszystko się pięknie ładowało, tylko kabel wypadał. No tak powinna wyglądać sprawna ładowarka. W sensie sprawne gniazdo.
Kurwa, ale cyrk. Liżę tą szybę, jebany.
No i co? Tico odstawione. Piękny to był wyjazd, nie zapomnę go nigdy, bo go nagrałem.
Tyle.
Tyle. Do następnego, nie?
Widzimy się w następnym odcinku.
Cześć.